Dzień dobry Państwu, jest poniedziałek, trzydziestego marca. Przed trzema dniami, w piątek wczesnym wieczorem, przesłałem do wszystkich elektorów Uniwersytetu Warszawskiego tekst swojej deklaracji programowej. Kto nie czytał tego listu, bez trudu odnajdzie ową deklarację na mojej stronie internetowej. Wszystkich do lektury gorąco zapraszam. Pisałem ją w niełatwe dni wśród narastającej dookoła epidemii, myśląc o tym, jak uniwersytet opisać z jednej strony możliwie prosto i czytelnie, a z drugiej w sposób jak najbardziej uniwersalny, bo uniwersytet przecież taki ma być, uniwersalny dla wszystkich. Deklaracja ma dwie zasadnicze części. W pierwszej z nich opisany jest uniwersytet ze sfery marzeń, ten, w którym wszystko działa jak należy i każdy swoją pracę może wykonywać z zadowoleniem, z oddaniem, wśród szacunku, jakim darzą go inni członkowie naszej wspólnoty. Druga to trochę bardziej rzut oczyma realisty na to, jakiego typu działania są nam potrzebne, żeby do tej sfery marzeń dojść. W drogę do niej, którą uważam za całkowicie realną, którą chciałbym zaproponować wszystkim jako przygodę, którą możemy przeżyć, prowadzącą nas do dobrego celu, tego, co dla wszystkich może być najlepsze. W tę drogę wszystkich Państwa zapraszam. Dziękuję bardzo, kłaniam się, pozdrawiam serdecznie. Bardzo zapraszam do kontaktu, gdyby dla kogoś mój tekst miał być dodatkowym źródłem przemyśleń, przemyśleń lub pytań. I w ramach postscriptum do tego krótkiego tekstu chciałbym powiedzieć, że z wielkim zadowoleniem witam to, że pozostali dwaj kandydaci, zarówno profesor Nowak, jak i profesor Tarlecki, przyjęli w tych trudnych czasach sposób komunikacji, który postarałem się Państwu zaproponować. Nagrywają swoje filmiki, przesyłają do nich linki za pomocą maili albo zamieszczają je na Twitterze. Mnie się ten sposób komunikacji podoba, chociaż ma, nad czym boleję, mówiąc te słowa, pewne cechy wybaczą Państwo nawiązanie do polskiego przysłowia. Gadał dziad do obrazu. Dlatego tym bardziej serdecznie zapraszam Państwa do listów i bezpośredniego kontaktu. Kłaniam się raz jeszcze i bardzo serdecznie pozdrawiam.